Cześć, witam serdecznie. Z tej strony Kryptowujek, zapraszam na dzisiaj poniedziałkowy, dzisiejszy poniedziałkowy odcinek o krypto, o bitcoinie. Ym, oczywiście dzisiaj mamy ósmego marca, więc jak najbardziej wszystkiego najlepszego wszystkim kobietom, które są u mnie na kanale, u mnie na czacie oraz na odcinkach. I przejdźmy teraz do odcinka samego. Troszeczkę newsów, troszeczkę o bitcoinie. Ym, tak, dzisiaj też będzie troszeczkę, troszeczkę krótszy odcinek właśnie przez to święto, <laughs> ale przejdźmy do odcinka. Troszeczkę o Tesli. Tutaj mm, Jamie Redman napisał artykuł o tym, że ym, krytycy się wypowiadali na temat Tesli, że od momentu, kiedy ogłosiła ona zakup bitcoina, o, okazało się, że wartość tych akcji zaczęła spadać nawet o trzydzieści procent. E, tak też kupiłem na lekkiej górce te akcje Tesli, ale to nie jest nic ym, dla mnie złego, bo wiem, że w przyszłości będzie lepiej, więc ten, to jest chwilowy spadek, który jakby nie ma nic wspólnego. Troszeczkę jak bitcoin, ale ym, tutaj w tym artykule jest napisane, czekajcie, nie wiem czy zazna- nie, nie zaznaczyłem tego, było napisane, że dla dobra Tesli teoretycznie Tesla powinna sprzedać te bitcoiny, bo to troszeczkę załamało inwestorów, że tak dobra firma zainwestowała półtora miliarda dolarów w coś takiego jak bitcoin i troszeczkę im się to mogło nie spodobać, ale ja myślę, że osoba, która pisała ten artykuł oraz osoba wypowiadająca się za wszystkich inwestorów, którzy zaczęli sprzedawać akcje Tesli, myślę, że to nie ma za dużo wspólnego, szczególnie, że w lutym Tesla ogłosiła zamknięcie jednej fabryki na dosłownie dwa dni chyba to było? Tak, dwa dni, ponieważ brakło części i to jest ten główny problem, że tak powiem, że po prostu nie ma części do tych samochodów, fabryka stanęła, zarobki troszeczkę spadły i znaczy, wiecie, to jest news dwudziestego piątego lutego, więc teoretycznie to, co się działo od jedenastego lutego, jak zobaczymy sobie TradingView, w ogóle ja nie włączyłem TradingView, zdaje się, czekajcie, TradingView. Tutaj mamy akcję Tesli. Zobaczcie sobie, co się działo od jedenastego lutego. Kiedy oni ogłosili dokładnie, że kupili, tego nie sprawdziłem, ale to było gdzieś w okolicach właśnie lutego i od jedenastego, dziesiątego luty, jedenastego lutego mamy spadek, leci wszystko w dół. Ale żeby nie było to dziwne, e, Taiwan Semiconductor, proszę, siedemnasty, tutaj mamy dwunastego lutego, lekka górka i nagle spadek. E, A M D Podobnie. Lekka górka na jedenastego lutego i spadek. Marvell Tech Group, Group jedenasty, lekki wzrost, potem spadek. I większość akcji robi dokładnie to samo i nie sądzę, że to jest spowodowane Bitcoinem. Więc pisanie takich artykułów, czytanie ich i wierząc w to, że nagonka na Bitcoina jest zrobiona sztucznie, to znaczy, że to jest artykuł, który powinien jakby, o, o, nie może nie obrażać, ale pokazywać, że Bitcoin jest zły, że to przez to Tesla traci pieniądze, tracą, tra-, traci akcja wartość i tak dalej. Nie sądzę, że to o to chodzi. Myślę, że tutaj chodzi o to, żeby obniżyć wartość Bitcoina specjalnie, żeby można było kupić dołek i się zastanawiam, czy bitcoin kropka com ma coś z tym wspólnego. To oczywiście jest teoria moja spiskowa, ale jak najbardziej w każdej teorii jest trochę prawdy. Wydaje mi się jednak, że to, co oni tam napisali, nie ma nic wspólnego z prawdziwym życiem, ani nie powinno to być odbierane jako poważny artykuł, pomimo tego, że wiecie, są wykresy, są cytaty i inne takie rzeczy. Natomiast no jak najbardziej oni zainwestowali tylko półtora miliarda, a jako że Tesla jest warta dużo więcej, to nie sądzę, żeby to miało jakiś większy wpływ, że oni sobie zainwestowali troszeczkę w Bitcoina. Poza tym oni zainwestowali w niego, jak był dużo tańszy, a nie kosztował pięćdziesiąt osiem tysięcy, więc to też jest dziwne. No ale musicie też brać te artykuły, te wszystkie różne newsy z lekką poprawką, z lekkim, z lekkim marginesem błędu, bo oni potrafią różne rzeczy wypisać. Więc właśnie. PayPal. PayPal ogłosił, że tak, potwierdzają teraz te plotki, które były wcześniej. Pamiętacie, mówiliśmy o nich, że PayPal chce przejąć, wykupuje firmę Curve, która zajmuje się infrastrukturą mm, krypto. Czyli teoretycznie, co PayPal chce zrobić, to oni chcą usprawnić własny system finansowy yy, i prawdopodobnie też chcą yy, zaimplementować ten system krypto na swojej stronie dla klientów, więc jak najbardziej będzie to krok naprzód, ale nie ma tutaj mowy o żadnym Bitcoinie, żadnym Ethereum, ani nic w tym stylu, więc o tym dopiero się dowiemy w przyszłości. Jedynie wiemy, że PayPal ma, ma jakieś partnerstwo z Paxosem, czyli to są te stablecoiny, więc jak najbardziej um, możemy też przez, przez PayPala kupować krypto, ale tylko w Stanach Zjednoczonych, z tego co wiem. Miejmy nadzieję, że do Europy też to przyjdzie. Aha, zapomniałem wam w ogóle powiedzieć, że przyszła moja karta Binance'a. Przyszła dosłownie w dwa tygodnie, bardzo szybko od momentu zamówienia, weryfikacji adresu i tak dalej. I już nią płaciłem i udało się zapłacić. I jak najbardziej przekonwertowało mi to praktycznie, nie wiem, zapłaciłem kartą w McDonaldzie i ona, ta karta, nie wiem dokładnie ile prowizji weszło, ale zapłaciłem chyba pięćdziesiąt groszy więcej za całe zamówienie, więc jak najbardziej jestem bardzo zadowolony. Bez problemu działa, więc jest super. Zrobię na pewno o tym jeszcze osobny odcinek, żeby było konkretniej.
Kolejny news Nvidia. Ym, tutaj, tutaj jest artykuł o tym, że ludzie, którzy chcą inwestować teraz w koparki kryptowalut, kupując drogie karty graficzne, twierdzą, że to nie jest dobry pomysł, nazywając inwestorów głupkami. Um, nazwijcie to jak chcecie. Tutaj mamy tylko informację, że Nvidia sprzedała więcej kart graficznych, o dwadzieścia procent więcej pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego niż w poprzednim, poprzedniej części roku, tak powiedzmy. I też mówią o tym, że dużo osób kopie Ethereum i przecież jak wejdzie wersja dwa zero, to już nie będziemy mogli kopać Ethereum i wtedy kopanie nie będzie opłacalne. Nic bardziej mylnego. Na pewno znajdzie się kryptowaluta, która będzie opłacalna, bo, yy, że tak powiem, górnictwo jest na tyle popularne, że w końcu jakiś coin będzie mocno opłacalny. Oczywiście są, jeżeli jest niedźwiedzi rynek i wszystko spada i wszystko kosztuje mniej, no to prąd oczywiście nie spadnie. Prąd dalej będzie drogi, więc w pewnym momencie kopiemy jakby, musimy wyłożyć własną kasę, żeby zapłacić za prąd, za karty graficzne i tak dalej, i tak dalej, ale prędzej czy później, jeżeli będzie skok cenowy do góry, no to wtedy zaczynamy zarabiać na tych krypto, które wykopaliśmy, więc nie wykupujemy ich po to, żeby je sprzedać, tylko kopiemy po to, żeby trzymać. To jest takie inne uzyskiwanie kryptowalut, prawda? To jest oczywiście temat rzeka dla zwolenników kopania i przeciwników kopania. O tym możemy kiedyś zrobić stream i sobie porozmawiać na ten temat, bo to każdy ma swoje za i przeciw. Oczywiście nie jest to ekologiczne, z tym się zgodzę, natomiast są różne metody zasilania, więc jak najbardziej, jeżeli używamy solarów, to jestem za. No i potwierdzę tylko tyle, że nie ma sensu kupowania najdroższych kart graficznych. Bardzo dużo osób skupuje karty z rynku wtórnego, czyli karty używane, które jeszcze mogą kopać. I osobiście powiem Wam, że karta, która kopała, ale nie w stu procentach, czyli na przykład osiemdziesięciu procentach lub sześćdziesięciu procentach, działa identycznie jak karta, która służy tylko do grania. Więc e, przetestowałem wszystkie karty, które miałem, wszystkie karty, które e, używałem i dosłownie nie widzę różnicy. Więc e, albo po prostu mam takie dobre karty, nie jestem pewien. Jedyne, jaki, jedyny problem jaki był, to wentylatory się sypały, jeżeli chodziły w lato za, za mocno, ale to wentylator da się wymienić. Dobrze, kolejny news. Wybicie ceny bitcoina jest nieuniknione i teraz jest walka pomiędzy bykami i niedźwiedziami przy pięćdziesięciu dwóch tysiącach. Jak najbardziej konsolidacja i korekta trwa i czekamy oczywiście na przebicie się przez pięćdziesiąt dwa tysiące, aby pójść do kolejnego progu pięćdziesięciu czterech, pięćdziesięciu pięciu, sześciu tysięcy i potem musimy jeszcze przebić się przez all time high pięćdziesiąt osiem tysięcy. Zaraz zobaczymy wykresy i miejmy nadzieję, że wtedy zobaczymy nowe, nowe um, nowe wierzchołki cenowe, że tak powiem. Zobaczmy sobie wykres Bitcoina. Tutaj mamy wykres jednogodzinowy. Jak widzicie, zobaczmy sobie może czterogodzinowy na początek. Z tego, co ostatnio mówiłem wczoraj na odcinku, mówiłem, to znaczy planowałem, że będzie spadek i odbijemy się od dwusetki przynajmniej, że będzie ładne odbicie i w górę, ale to by było, tak jak mówiłem, za proste. To by było zbyt proste, żeby się udało. Ale jeżeli teraz testujemy progi, które mamy w tym miejscu, czekajcie, nie to. Tutaj mamy pięćdziesiąt dwa tysiące i to jest ten moment, w którym widzieliście, próbowaliśmy się przebić raz, drugi, trzeci, tutaj może, może czwarty i od paru dni ostatnich też próbujemy się przebić. Te dołki jak najbardziej musiały być zaliczone, żeby nabrać nowych funduszy do obiegu, ale jak widzicie, jesteśmy na dobrej drodze, żeby się w końcu przebić. Nie jest, nie, nie, możliwe jest, że znowu się nie uda i spadniemy na dół. Możliwe jest, że będziemy dalej trzymać wartości te, które są dzienne, czyli mniej więcej będziemy robić konsolidację taką, ale ja podejrzewam, że dzisiaj, może jutro w końcu przebijemy się, może być przetestowanie tego poziomu pięćdziesięciu dwóch tysięcy i potem będziemy szukać kolejnego właśnie poziomu, tak jak opisywano w tym artykule, poziomu pięćdziesięciu, od pięćdziesięciu siedmiu do pięćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu siedmiu tysięcy około. I kiedy nastąpi przebicie przez ten próg, tutaj też będzie pewnie mocna walka i później będzie przebicie przez ten próg lub nie będzie. To wszystko zależy od tego właśnie, jaką będziemy mieć siłę, jaki będzie rynek. No i wtedy dopiero ładnie zobaczymy wyjście. Oczywiście musicie być tego świadomi, że jest taka możliwość, że możemy z powrotem wrócić do tego poziomu pięćdziesięciu dwóch tysięcy, ale wtedy prawdopodobnie ta średnia krocząca dwusetka już będzie spokojnie gdzieś w tym miejscu i nie powinniśmy przebić się przez nią bardziej, więc teoretycznie już tych niskich kwot nie zobaczymy. A tak jak mówiłem wczoraj, jeżeli dobijemy do jakiejś większej kwoty osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu, stu tysięcy albo jeszcze wyżej, to pamiętajcie, że jeżeli będzie krach i będzie spadek, no to ciężko będzie zobaczyć znowu czterdzieści tysięcy dolarów. Wątpię w to. To tak jakbyśmy mieli teraz spaść do, nie wiem, dziesięciu tysięcy. Jak to będzie możliwe? Nie sądzę. Więc tutaj takie informacje ode mnie. Miejmy nadzieję, że się sprawdzą. I też chciałem powiedzieć o um, o możliwości takiej, że oczywiście to może być prostsze niż nam się wydaje. <laughs> Jedna wielka prosta linia do góry, która może potrwać jeden dzień tak naprawdę lub dwa, ale nie sądzę, nie sądzę. I też oglądałem tutaj innego influencera z Stanów i on pokazał bardzo ładnie, że to wygląda identycznie jak schemat Wyckoff, który dokładnie pokazuje taki schemat, że odbijamy się od all time high i on dokładnie pokazał, że wygląda to niemalże identycznie, że następuje korekta, potem jest kumulacja i potem następuje wybicie. I to wybicie następuje w jednym właśnie ruchu, więc jak najbardziej byłoby to możliwe, a jako że analizy techniczne y, czasami są dużo mocniejsze niż te analizy fundamentalne, więc tego też można się spodziewać. Co do analizy krótkoterminowej, no to jak widać dzisiejszy dzień był bardzo nudny. Już leciały memy wszędzie, żeby Bitcoin w końcu coś zrobił, bo naprawdę było nudno. Tutaj dzisiejszy dzień był dosłownie, no jakby się uprzeć, to prawie pięć procent ruchu było w górę lub w dół, więc jest to trochę dziwne. No i teraz pytanie brzmi, czy odbijemy się w końcu, czy nie. Tutaj widzę, że przez ostatnie minuty próbujemy się, próbujemy się przebić przez te wszystkie progi cenowe dzisiejsze, no ale nie jest to łatwe. Cały czas mamy, yy, mamy opór przy tych liniach, które się wcześniej powtarzały. No i zostaje tutaj ostatnia linia na pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa tysiące prawie, więc no, trzeba by było to przebić w końcu, aby się udało i żebyśmy zobaczyli coś konkretniejszego. Więc tak jak przed chwilą mówiłem, będzie wybicie, prawdopodobnie przetestowanie, a jeżeli nie, no to coś takiego. Zobaczymy, zobaczymy. No tak jak większość osób wam powie, tak samo ja to powtórzę. Ciężko teraz zadecydować, co robić, czy sprzedawać, czy kupować. Lepiej poczekać, bo z tego co widzę, to cały czas mamy całkiem ładny ruch do góry, więc odbijamy się od tej ceny, od tej linii co chwilę, co chwilę, testowanie, testowanie, więc wygląda to całkiem dobrze. Tutaj mieliśmy no niestety załamanie dosyć mocne, no ale takie momenty są potrzebne. A co do jakiejś dłuższoterminowej, długoterminowej tutaj prognozy, no to jak najbardziej widzicie, czekajcie, Jak najbardziej widzicie, że od dwudziestego ósmego lutego mamy całkiem silną linię wzrostową tutaj, po której teoretycznie ten kurs mógłby iść. To znaczy, jeżeli mielibyśmy teraz jakiś spadek, to jak widzicie, linia teraz, średnia krocząca dwusetka się będzie nakładała na tą linię wzrostu, więc teoretycznie, jeżeli by tutaj się nie udało przebić przez te dwadzieścia tysięcy, co ja gadam, przez te pięćdziesiąt dwa tysiące, no to wtedy teoretycznie odbijemy się od tej linii na czterdziestu dziewięciu tysiącach i to jest najsilniejsza linia wsparcia. Jak ona zostanie przebita, jeżeli przez nią przejdziemy i ona się przetestuje, ale nie uda się, no to wtedy możemy widzieć jakiś gorszy scenariusz, ale wydaje mi się, że no ciężko będzie, ciężko będzie. Teraz nastroje się mocno zmieniły, teraz y, wszyscy bardziej cisną tego bitcoina do góry. Wystarczy im tej korekty, y, więc jak najbardziej wygląda to całkiem nieźle. A co do czterogodzinówki, gdzie jest czterogodzinówka? Tutaj. Co do czterogodzinówki, to powiem Wam, że ta linia dalej wygląda nieźle. Sami zobaczcie. Zaznaczmy chociażby od jedenastego grudnia. Zobaczcie, zobaczcie. Można by było powiedzieć, że tutaj było lekkie przebicie, tutaj były prawie dwa dotknięcia, tutaj było dotknięcie, tutaj było dotknięcie, teoretycznie, więc jak najbardziej powolutku do góry. Więc wiem, że ludzie mogą panikować w tym miejscu, że jesteśmy już tak bardzo blisko, tyle razy się odbiliśmy, a co jeżeli się przebijemy, no to wtedy będzie problem. No tutaj się też przebiliśmy przez dwusetkę, ale nic strasznego się nie stało, więc jak najbardziej nie wygląda to tak źle. Co do tej linii, może na jednodniówce to będzie, będzie bardziej dokładne. Ta linia zaczęła się szóstego października, odbiła się siedemnastego października, potem odbiła się dziesiątego grudnia, no i jak widać cały czas jesteśmy bardzo daleko, więc tutaj jest ten jeden z scenariuszy tych gorszych moim zdaniem, gdzie ludzie tutaj cały czas mówili o trzydziestu dziewięciu tysiącach. No jak widać cały, ta, cały czas ta cena idzie do góry, więc im dalej, czas działa na naszą korzyść tym razem, więc im dalej z dniami, tym mniejsza szansa na większy spadek. Więc wygląda to całkiem obiecująco, całkiem nieźle, no ale zasada krypto, spodziewaj się niespodziewanego, <laughs> więc jak najbardziej. Tutaj od marca, jakbyśmy się uparli, zaznaczyli od samej, samego końca tej świeczki, no to wtedy widzimy trochę gorszy scenariusz. Tu już widzimy na dzień dzisiejszy mamy poziom dwudziestu jeden, dwudziestu dwóch tysięcy, ale no jaka jest szansa, żebyśmy spadli z tego miejsca o pięćdziesiąt sześć procent? No, teoretycznie jest, no ale raczej mała. Raczej bym się tym nie przejmował. Zresztą inwestujecie tylko tyle, ile możecie stracić, to pamiętajcie. Więc jeżeli stracicie pięćdziesiąt procent, musicie się z tym liczyć. Jeżeli nie jesteście gotowi stracić pięćdziesiąt procent, to nie jesteście jeszcze gotowi zarobić, e, tysiąc procent, albo przynajmniej te sto procent, żeby Bitcoin kosztował osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów, jak najbardziej.
Ethereum widzę, że trzyma się trochę lepiej od Bitcoina. Tutaj mieliśmy ładne przebicie przez ten trójkąt, który zaznaczyliśmy wczoraj, z tego co pamiętam. I co teraz będzie? Co teraz będzie? Pytanie, czy będzie przetestowanie tego poziomu na tym poziomie, czy nie zatrzymujemy się i lecimy już z powrotem? To jest dobre pytanie, ale też pamiętajcie o tym, żeby sprawdzać te poziomy. Jeżeli zastanawiacie się nad kupnem, sprzedażą, to pamiętajcie, że teraz kupno w tym miejscu może być niebezpieczne. Jest mała górka, więc ostrożności bym polecał. Tutaj jak widać mamy progi, które się bardzo często powtarzały. Tutaj było mocne przebicie, fajnie. I zobaczmy. Teoretycznie teraz tutaj mamy wsparcie tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem dolarów. Jeżeli będzie spadek, to teoretycznie powinniśmy się zatrzymać na tym poziomie. W najgorszym momencie na tym poziomie, no a później to już niestety będzie większy spadeczek. Tutaj chyba jest jedna z większych, mocniejszych linii wsparcia, tysiąc czterysta osiemdziesiąt dziewięć, ale to był chyba ten jeden z, z gorszych momentów. Więc byleby się przebić przez tysiąc około, to właściwie to teraz chyba się dzieje, byleby się przebić przez te tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa dolary i potem już kolejny przystanek gdzieś koło tysiąca dziewięciuset, dwóch tysięcy dolarów jak najbardziej. Kto z powrotem inwestuje w Ethereum, no po, życzę powodzenia. Ja wolę na to nie patrzeć, bo się troszeczkę zawiodłem na Ethereum, no ale na B N B w zasadzie można by powiedzieć, że też <laughs> ze względu na to, że cały czas jesteśmy troszeczkę niżej niż inne krypto. Link, zobaczcie jak ładnie, dziesięć procent do góry, ale jeszcze do niego przejdziemy. B N B cały czas jest na tym poziomie, który bardzo często się powtarzał. Tutaj mieliśmy dwudziestego trzeciego lutego, dwudziestego szóstego, siódmego. Tutaj na szczęście utrzymaliśmy troszeczkę ten kurs trzeciego marca. No i tutaj już byliśmy z powrotem pod piątego marca. No i teraz znowu jesteśmy na tym poziomie. Wydaje mi się, że jest duża szansa, że utrzymamy się na tym poziomie dwustu trzydziestu około dolarów i potem w, w końcu odbijemy do góry, jak już Bitcoin poleci w górę, tak samo. Także jestem raczej dobrej myśli. Zastanawiam się też nad tym, żeby właśnie odkupić sobie ze stratą te B N B i przestać się tym przejmować. Ewentualnie jakieś inne krypto. Zobaczymy. Tutaj widzę, że tutaj widzę, że Link całkiem ładnie trzyma się teraz tego swojego trendu wzrostowego, nowego. Natomiast pamiętajcie, na, na, na górce się nie kupuje. Musicie się powstrzymać.
gdyż po górce jest spadeczek. I tutaj widzę, że tak, tutaj była jedna linia oporu i kolejna linia będzie gdzieś tutaj pewnie. No i ostatnia linia była bardzo mocna chyba w tym miejscu. Więc to są oczywiście czterogodzinówki, na jednogodzinówce to będzie wyglądało inaczej, ale było, był opór, było przebicie. Więc teraz będziemy tu mieć wsparcie i tak jak przy innych krypto, spokojnie do góry, kolejne progi będzie trzeba przebić, żeby to się udało. Ale już mamy ładny znowu ruch do góry, więc raczej mi się to podoba, raczej wygląda to dobrze. Mam wrażenie, że kończymy tą korektę i już idziemy w tym dobrym kierunku. Miejmy nadzieję, że znowu się nie mylę <laughs> i mam nadzieję, że żebyście nie zrobili na odwrót, nie sprzedali wszystkiego, bo zaraz będzie krach. Ale tak też może być, tak też może być, ze względu na to, że rynek lubi robić dosłownie na odwrót, czyli tam, gdzie mamy nadzieję, że już jest wystrzał, już jest ruch do góry, to wtedy wszystko leci w dół, na łeb, na szyję, tak jak tutaj było z cake'iem, więc tutaj akurat cake na spokojnie, tak jak, tak jak B N B. On, wydaje mi się, że wszystkie te Binance Smart Chainy, one mają swoje okresy, gdzie się inwestuje, a tak samo Ethereum i Bitcoin ma swój okres. Jest taki osobny, po prostu na odwrót troszeczkę. No ale to jest tylko taka, taki rzut pomysłem. Jeszcze Cardano zobaczymy. Ze względu na to, że... A Cardano tak podobnie, zobaczcie. Tak na spokojnie widzę, że idzie. Następuje taka lekka konsolidacja w, w prawo, w bok. Miejmy nadzieję, że zaraz się skończy. Tak chyba te, też to wygląda, prawda? Nie, nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze, bo mieliśmy ładny wystrzał w górę, ale zostało przebite. Ale teraz musimy się tylko cieszyć tym, że utrzymujemy tą linię, która ma pewnie trochę wspólnego z poprzednimi wartościami cenowymi. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Tutaj szybkie przebicie, wsparcie, opór, opór. Przebicie, wsparcie, przebicie, przebicie. Potem przebicie, opór, przebicie, wsparcie, przebicie, opór, przebicie, wsparcie. I teraz mamy cały czas wsparcie, czyli jest jak, jak najbardziej mamy siłę na tym coinie. Więc mamy spadek od, od kiedy? Od dwudziestego siódmego lutego o dwadzieścia trzy procent. To nie jest tak źle, powiem wam. I zastanawiam się, bo ja też wlazłem troszeczkę na górce, troszeczkę FOMO się załączyło, nie będę ukrywał. Trochę błąd, no ale miejmy nadzieję, że w końcu przebijemy się przez tą dwusetkę średniej kroczącej z powrotem do góry i będziemy już na dobrym, dobrym torze do góry. Bo no, nie ukrywajmy, Cardano ma potencjał, więc miejmy nadzieję, że będzie szło do góry. Dobrze, jeszcze tylko X R P K, tak rzucę okiem. O, X R P tak ciekawie do góry sobie idzie. Tutaj było takie przebicie przez dwusetkę. Jest nad dwusetką i już idziemy ładnie do góry. To ciekawe. X R P to jest w ogóle y, kryptowaluta, która jakby nie pasuje do naszego świata bitcoinów, litecoinów, do Ethereum i tak dalej. To jest jakby zupełnie inny instrument y, kryptowalutowy. On działa jakby na troszeczkę innej zasadzie. <laughs> I wygląda to tak, jakby żadne inne kryptowaluty nie miały wpływu na X R P K, tak samo X R P nie ma żadnego wpływu na inne kryptowaluty, ale no coś w tym może być. Dobra, nie będę dzisiaj już dłużej truł. Dziękuję bardzo za to, że byliście na odcinku. Mam nadzieję, że troszeczkę się dowiedzieliście, że y, troszeczkę was y, doinformowałem. I pamiętajcie, że jeżeli macie jakieś uwagi, zapraszam do sekcji komentarzy. I to wszystko na dzisiaj, tak myślę. Dzięki za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, miłego wieczoru życzę i do jutra. Trzymajcie się. Hej!